Dzień dobry, Ania Luboń, a to jest Kulturalna ELLE. Mamy swój pomysł, taki może trochę przewrotny, na walentynkowy weekend. Do kin wchodzi dużo rozmaitych filmów, wszystkie biją się i będą się bić o waszą uwagę, bo wiadomo, że w walentynki wszyscy idą do kina. I wchodzi między innymi najnowszy film Abla Ferrary, niegdyś takiego złego dziecka amerykańskiego kina. Ten reżyser ma na koncie takie filmy jak Zły Porucznik i Pogrzeb, ale też film o Pasolinim, wybitnym włoskim reżyserze. Ten nowy film Abla Ferrary też jest o wybitnym reżyserze, o nim samym. Przynajmniej trochę. Gra tego reżysera Willem Dafoe, także ulubiony aktor w ogóle Ferrary, który grał też Pasoliniego 5 lat temu. Wspaniały aktor, na którego można patrzeć, po prostu patrzeć, w walentynki i w każdy inny dzień. Świetny aktor i ja sobie też myślę, że reżyserzy czasem jak robią o sobie filmy, to mają ten wielki przywilej, że w swojej roli mogą kogoś właśnie takiego obsadzić jak piękny, wspaniały Willem Dafoe. Urok, ciekawostka, smaczek tego filmu polega na tym, że ta opowieść o amerykańskim reżyserze mieszkającym w Rzymie, czyli de facto Ablu Ferrarze, bo on od paru lat mieszka w Rzymie, została nakręcona w jego autentycznym mieszkaniu rzymskim, a rolę jego żony i córki grają jego prawdziwa żona i prawdziwa córeczka. Jak to jest żyć z takim ważnym, wielkim, trudnym artystą, który na dodatek się starzeje i może już nie ma ochoty robić filmów, a czuje, że powinien? Bardzo, bardzo mądry film, pełen zmysłowości, bo w Rzymie nie może jej nie być. Książka, którą bardzo warto mieć w swoich bibliotekach na zawsze, bo może nie każdy ma odziedziczone po babci filiżanki z Ćmielowa z lat 60. Ja na przykład nie mam i w związku z tym poluję na nie na wszystkich targach i w antykwariatach. Uwielbiam ten design. Lata 50. i 60. W polskim wzornictwie przemysłowym, dotyczące głównie porcelany, co nie oznacza tylko filiżanek, ale również wspaniałe figurki, patery, niezwykłe wazony. My dziś we współczesnej polskiej sztuce użytkowej lubimy te kształty, które wtedy projektowano, nawet o tym nie wiedząc, że to są kształty z tamtych czasów. Inspirują się nimi i artyści, i my, kupujący i lubiący tę sztukę. Barbara Banaś, Historyczka sztuki wiele lat opracowywała historię tego okresu w Polsce. Jak to się stało, że u progu ciemnego, mrocznego PRL-u powstawały takie ilości piękna w fabrykach porcelany? Bo to nie tylko Ćmielów, było ich jeszcze kilka. Tutaj jest to wszystko omówione i pięknie sfotografowane. A w ogóle pojęcie New Look przecież kojarzy się z Diorem. Dotyczyło jego odkrycia pewnej nowej sylwetki w powojennej modzie. New Look tak naprawdę tutaj też wykorzystany oznaczał powrót piękna. Po wojnie, która zniszczyła ludzi, zniszczyła miasta, zniszczyła życie i zniszczyła wiele potrzeb, odradzało się piękno. Nowy look w polskiej sztuce wzornictwa przemysłowego. Tę książkę tak samo warto mieć jak stare polskie filiżanki. Do kin za chwilę wchodzi nowy film Xaviera Dolana, Matthias i Maxime. Xavier Dolan ma już 30 lat i nagle przestał być tym najmłodszym na świecie dzieckiem, które w sposób najbardziej wrażliwy widzi relacje międzyludzkie. Nadal widzi je w sposób bardzo wrażliwy, ale troszeczkę tam już tej dojrzałości się pojawia. Nadal mamy wspaniałą muzykę od Pet Shop Boys przez Toma Odella i wszystkie te sentymenty z lat 80. przemielone przez lata 90. Ale to zaskakujące, że Dolan przestaje już być najmłodszy, przestaje być tym hipsterem, przestaje być tym cudownym dzieckiem, który mówi nam prawdę o nas samych. W jego filmie pojawia się dziewczyna o pokolenie młodsza. Dziewczyna bardzo młoda, 20-letnia, która robi film do szkoły artystycznej. Tego filmu nikt nie rozumie, jej nikt nie rozumie. Xavier Dolan nagle staje się przy niej taki jakby troszeczkę starszy, bo zaczyna w ironiczny sposób pokazywać to młode pokolenie. Ale główna intryga jest obok. Ona do tego filmu zaprasza dwóch mężczyzn, którzy znają się od dziecka, byli zawsze przyjaciółmi, kopali piłkę, jedli kiełbaski na grillu. Dziś obaj stają w przededniu wielkich życiowych decyzji. Otóż Matthias jest wziętym prawnikiem w kancelarii i będzie właśnie brał ślub, a Maxime postanawia wyjechać do Australii i zmienić całe swoje życie. To daleko i na długo. No i wtedy Siostra, młodsza siostra ich kolegi prosi ich, żeby w tym filmie się pocałowali. Od tego pocałunku zaczyna się, a może właśnie na nim kończy wszystko, co ich łączyło i dzieliło. Nikt nie robi tak sentymentalnych filmów jak Xavier Dolan i chyba nikt nie ma prawa robić tak sentymentalnych filmów. Jeśli kochacie jego wyśnione miłości, jego konflikty z matką, jego wrażliwość estetyczną, ten film dostarczy jej w 100%. Xavier Dolan znowu w Kanadzie, znowu po francusku, w kinach.